Siemaneczko widzowie, jak tam, co tam u was słychać? E, w tym tygodniu filmów u mnie było trochę, e, trochę mniej, ponieważ jak wiecie, no, musiałem w trasę pojechać. Chciałem też wszystkim podziękować, wszystkim tym, co byli na strajku w Warszawie. E, niestety ja nie mogłem, bo tego samego dnia wyjeżdżałem w trasę. Czekałem na strajk dwudziestego, w końcu był przekładany i tak dalej. Wyjazd był, e, granicę z Ukrainą. E, no i tak wyszło, że po prostu do Warszawy nie mogłem pojechać. Powiem wam, że jak wyjeżdżałem, to tak trochę się martwiłem, bo ta pogoda dosyć ciepła była. W tym tygodniu temperatury dosyć wysokie. E, to wszystko poszło do przodu, pąki zaczęły pomału pękać, gdzieś ta zielona tkanka by jest widoczna. No i wam powiem, że miałem trochę pietra, nie? Mówię, kurde, że będzie trzeba robić zabieg na grzyba i, i, i tu będzie lipa, nie? Ale a nic nie mam przygotowane, bo zabieg to ma kto zrobić. Tylko że tak, ani wałka nie mam kupionego, bo przecież w tamtym roku popsułem. Muszę pops-, muszę, przyjadę, to muszę go kupić. I ciągnik jeszcze nie przyjechał, bo jest na, w naprawie. Yy, I wiecie. I trochę miałem pietra, ale z tego co patrzę na pogody, od środy już ma być minus dwa, na potem w piątek chyba znowu minus dwa. Także mi się wydaje, jeszcze to wszystko pomału się e, uspokoi. Nie ma co, nie ma co panikować i, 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 i wiadomo, i nie wiadomo co robić, ale no powiem wam, że przy takich temperaturach na w sadach, tam gdzie jest dużo zgorzeli, to uważam, że można by było wyjechać z miedzią. E, tak jak u mnie na tym Goldenie jednym, co tam mam taką działkę, co jest sporo zgorzeli. E, kiedyś wam pokazywałem zresztą, to wiecie. To tam to wam powiem, że warto by było wyjechać z miedzią, e, ale no jak niech przyjdzie ten mróz, to przynajmniej tro-, ta wegetacja trochę przystopuje. Także nie ma, nie ma jeszcze paniki żadnej, na spokojnie. E, ale trzeba pamiętać poprzedni rok, jak to było w tamtym roku, że na początku sezonu ten grzyb nam do sadów, e, wszedł, także tu też trzeba trochę uważać. No i tyle w zasadzie, no przyjadę, no Jezu, ile cięcia jeszcze mamy, <laughs> ojej, ja mam ile, znaczy podejrzewam, że większość z was jeszcze ma sporo. Do końca, do, do połowy kwietnia to jeszcze ludzie będą cięli, no to nie ma, że nie. Ja, ja zresztą pewnie też. Ja zresztą pewnie też, bo wam powiem, tam gdzie mam Idareta, miałem go nie ciąć, zostawić e, nieobciętego, ale tak myślę, jak go nie przetnę, to tam takie robactwo będzie, że ciężko to będzie, czy bawełnicę, czy... E, znaczy miałem, tam było letnie zrobione na tym Idarecie, nie? A ja już nie będę nigdy robił Idareta na, na ładne jabłko, bo ja nie sprzedaję nigdy dobrze Idareta, więc zawsze on idzie na, na przemysł, więc będę go robił już jako przemysł, no póki go nie wyrwę i nie wsadzę coś nowego.
E, I wam powiem, miałem tylko przejechać tam maszynowo czubki. Doły są przecięte, e, doły letnie są zrobione, więc jest w miarę ok, ale jak ja tak myślę, to przejadę maszynowo i będę musiał jeszcze to chyba poprawić, wam powiem, ręcznie, bo przecież tam jak wejdzie mszyca albo bawełnica, to będzie tragedia, nie? To weź to potem wygoń. No i to tak, co do strajków, to wam powiem, już słyszałem tych osób, które były z premierem i, e, i się dogadywały, że, no, że w grę wchodzą jakieś tam e, dotacje, że, żeby nam pieniądze dali i tak dalej, ale tu zamknąć granicę coś, no to, że, że, że bardzo nie, ale że może na parę dni zamkną i tak dalej, ale jakieś tam dotacje dla rolników, że to się może da załatwić. No i co nam dadzą te dotacje? Znowu, znowu dadzą nam parę złotych i, i co, i te strajki pójdą w piździec. To coś widzę, że oni już są przekupieni chyba, <laughs> wam powiem szczerze, bo, bo tak to wygląda, nie? Wzięli parę, wzięli paru, chociaż ja nie mówię, że tak jest, nie? No, ja tylko sobie tak, tak, tak słyszałem taką wypowiedź jednego e, rolnika i, i to mi się nie podoba. No uważam, że to już jest coś tutaj takie nie gra. Nie powinni się zgodzić na żadne jakieś dotacje, to, to nic nie daje, tylko problem, który jest i tak będzie, a co nam dadzą pieniądze, tak? My mamy zarabiać na tym, co produkujemy, a, a, a nie dostawać pieniądze od rządu, przecież to chore. Jeśli chodzi o pierwsze zabiegi, dajcie znać, czy już na Zgorzele wyjechaliście z miedzią, e, czy do miedzi dodawaliście już jakieś, e, jakieś siarki, siarki może nie, ale podejrzewam, że niektórzy z was już mogli pojechać z miedzią i z olejem parafinowym. No i, i, i dajcie znać, jak tam u was czekacie. Ja jak przyjadę do domu, to wam powiem, że ten miesiąc to będzie taki, taka gonitwa, że masakra. No nie dość, że trzeba obcinać, trzeba sprzątać gałęzie w sadzie, no bo to wiadomo, jak będzie tak ciepło, to będzie trzeba, no mi się wydaje, że na pewno w marcu trzeba będzie pryskać. I, i ten miesiąc będzie no strasznie napięty, to u wszystkich sadowników chyba. Także piszcie, jak tam u was, czy, czy na razie czekacie, czy, czy myślicie o jakichś zabiegach, czy, czy po prostu wiecie, e, uważacie, że jeszcze nie czas. W Hiszpanii wam powiem, że ciepełko, e, dziewiętnaście stopni teraz tu jest, gdzie stoję, sto kilometrów od granicy e, z mm, Francją, e, ale no, wiatr trochę wieje i dlatego nagrywam z samochodu, bo e, bałem się, że nie będzie dobrze słychać, także tak to wygląda tutaj w Hiszpanii.
Strajków na razie nie widziałem. E, jedyne co, to podobno jeszcze tutaj przed granicą w Hiszpanii trochę strajkują. W Hiszpanii tu widzę też chyba jakieś strajki były wczoraj, bo były takie korki, że głowa mała. E, no i tyle w zasadzie, no. Także jak przyjadę, no to oporowo cięcie, bo mam czubków trochę do ścięcia. Zobaczymy, czy sam dam radę. Chciałbym sam e, to wszystko po te czubki zrobić, a jak będę wiedział, że to za długo schodzi, to po prostu zawołam kolegę albo dwóch i, i będzie nas Andzia woziła, a my będziemy czubki ścinać. Zobaczymy, jak to będzie wszystko nam szło. E, Rozdrabniacz będziemy testować z kosiarki zrobiony. Zawsze miałem kosiarkę, kosiarkę rozdrabniacz, on nie miał noże, te przeciwnoże były kiedyś powykręcane, zgubiły się, blachy te narożne też się pogubiły. No i to dałem do firmy C W T S i mi tam robią nowe blachy boczne, przeciwnoże, nowe noże. Także zobaczymy, jak się będzie tym rozdrabniać, czy nie będzie się, czy opony się nie będą przebijać. Bo kiedyś pamiętam też przejechałem dwa rządki tylko w sadzie, bez przeciwnoży, nie? I nie było tych narożnych blach. Także to od razu wyrzucało, wyrzucało gałęzie, a nie mieliło. I, i wam powiem, zaraz tam mi się przebijały opony. No ciekawy jestem, jak to będzie teraz wyglądać, bo z przodu będzie wygarniacz, z tyłu kosiarko rozdrabniacz. Jak to będzie, czy to będzie zdawało egzamin i czy dobrze będzie rozdrabiało, rozdrabniało te gałęzie. Bo kurde, naprawdę to by było dla mnie yy, no wygoda, nie? Kurde, bym se poobcinał, przejechał i z opryskiwaczem można jechać, a tak to, to weź, weź to pal. Ja zrobiłem, zrobiłem tą modernizację <laughs> kosiarki, można powiedzieć, dlatego, że ja nie mam w ogóle, posadziłem te sady nowe i ja nie mam o, o, gdzie ogniska zrobić, nie? A po drugie, weź się pierdziel z tym ogniskiem, jeszcze jak wiatr wieje, to, to jest fajnie, bo, bo szybko się pali, ale jak nie, nie ten, ale jak wiatru nie ma, to cały dzień człowiek durczy na tym polu i, i robota nie idzie. A wam powiem też, no zmieniłem trochę podejście, żeby po prostu dodawać do próchnicy materii organicznej, prawda? Żeby tą materię organiczną na polu zostawiać, a nie wypuszczać z dymem i nic z tego nie ma. Także to przede wszystkim o to mi chodzi. No i, no i o czas, nie? I o pracę, także zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać. Jak przyjadę, na pewno będzie znowu co, co nagrywać i co będziecie mieli oglądać. Będzie ciekawie. <laughs> Także to tyle. Powodzonka, siemanko, cześć.